Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem ZeroSkilla i zapraszam do obejrzenia odcinka z gry, która mnie ostatnio totalnie, totalnie zafascynowała. Jest rewelacyjna, Stumble Guys. Na początek odbierzemy darmową nagrodę, czyli to jest chyba kręcenie tym kołem. Jest to oferta, tak, koło fortuny. Najpierw zrobimy koło fortuny, a następnie ruszymy na podbój plansz. Oby coś epickiego, oby coś epickiego, epicki, epicki, legendarny, epicki! Też fajnie. Od razu się ubieramy w to, jasne, że tak. To będzie niesamowity strój. I co? Zaczynamy potyczki. Zobaczymy, jaką planszę nam wylosują. Oby coś łatwego na początek, bo muszę się rozegrać. Muszę złapać tą prędkość. I mapa, która będzie dla nas teraz... No idealnie. Super slide. To jest coś, gdzie mam największe szanse wygrania. Teraz mi się udało być piąty. Ale to chyba nie powtórzę tego dzisiaj. Dobra, lecimy. Opa. I zasuwamy do końca. Teraz już się nie zatrzymujemy. Ui. Wow, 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 wow. Tak się dało zrobić? Rewelacja! Nie, tu mi... Nie, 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 nie. No, już było tak pięknie. Ale tamten slajd, no to było coś niesamowitego. Ja nie wiedziałem, że tak nawet można. I tutaj... Nie! Kurczę. Dobra, tutaj jest... Nie! Było tak pięknie. Który? Piąty. Całkiem nieźle. Zobaczymy, jak sobie inni poradzą. Jak na pierwszą mapkę rozgrzewka jest całkiem niezła. Oj. Tutaj się jeszcze niektórzy męczą na początku nawet. Halo, co ci się stało? No nie, no co ty robisz? Tak się nie... Nie, to nie o to chodzi w tej grze. Halo, to... No, on chyba nie przejdzie. Chyba nie. No i jesteśmy w drugiej rundzie. Zostało 16 nas. Następna mapa. O nie! Lasery. No to już mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że zakończyłem grę na drugim etapie. Do finału nie dojdę na pewno. Bo te lasery mnie zawsze pokonały. Ja nie wiem, o co tu chodzi, ale ja nie potrafię ich w ogóle skakać.
Zaraz się zaczną te boczne i... No właśnie. W którą teraz stronę? Tutaj i tutaj. I tutaj? Okej. No, trochę mi się udało, ale to jeszcze niczym nie świadczy. No nie, nie wierzę, że została tylko jedna osoba, żeby... <gasps> Mogę przejść! Pierwszy raz w historii mogę przejść. Tak, udało się! Pierwszy raz lasery pokonane. Wielki finał. No i teraz będzie... O nie... O, odblokowano osiągnięcie za laser. Co to jest? Tej planszy jeszcze nie widziałem nigdy. Kurczę. Nie wiem, o co tu chodzi, tak szczerze. Aj! Tu może wygrać tylko jeden. No i to nie będę ja na pewno. Tamten jak poszedł, skubany. On już się nie zatrzyma. <gasps> Chociaż może się zatrzyma. <gasps> Nie, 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 nie! Dlaczego? Okej, też upadł. Dobrze, jest okej. Jest bardzo okej. Może tu jakoś bokiem można? <gasps> Można bokiem to przejść. Poczekam chwileczkę. Kurczę. Chwila, chwila, chwila. Okej. Okej. Nie! Nie! To nie tak miało być. Dobra, cyk. Cyk. Co? Przecież jestem praktycznie obok. Teraz pytanie, kto z nas? Kurczę, wygrał. Nie! A było tak blisko. No cóż, lecimy do kolejnej. Brawo, brawo dla player... Jakiś tam. A my lecimy dalej. Lecimy dalej, lecimy po koronkę, lecimy po zwycięstwa. Punkty rozwoju są przydzielone. Próbujemy nadal, nie poddajemy się tak łatwo. W końcu te koronki jakoś uda się zdobyć. Czekamy na pierwszą planszę. Pierwsze dwie są dla mnie zawsze najważniejsze, później jakoś leci. O! A to? A, dobra, to są te monetki.
Dobra, na razie nie jest źle. O, to w ogóle trwało aż 100 sekund, to jest... Wow. Kawał czasu. Wow! Brawo! Na razie nie jest tak źle. Nie, co? Jak sam mogłem spaść? Co tu się stało teraz? Moje, odejdź, sio! Och ty. Dobra, tutaj. Jak mnie nikt nie zestrzeli, to będą moje. Ten tu stanął po środku i strzela do wszystkich. Jaki kozak. Moje, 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 moje. <laughs> O! Co ty mi tu zrobiłeś? Dawaj, oddaj. No co za ludzie. Zostało jeszcze 60 sekund ponad. Kurczę. Nie pamiętam, żeby to było takie długie w ogóle. Idź mi stąd. Ja do nikogo nie strzelam, bo skupiam się na tym, żeby złapać tych monet jak najwięcej. I teraz, o kurczę. Tutaj, tutaj, o nie, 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 jak ja tego nie lubię. Patrz! Jak mi zabrał. Nie, no co to się stało teraz? Ale nie jest tak źle, bo jestem na czwartym miejscu, czyli lekko powinienem spokojnie przejść. Przecież mała ilość monet, 17 i czwarte miejsce. A, zobaczymy, jak to będzie szło dalej. 18. Nie wiem, jaki mam swój rekord. 19, 20, 21, 22 monety. To już jest bardzo dobry wynik. 23? Ha! 3, 4, 5. Uhuhu! 25 monet i zostało 3 sekundy. Dobra, koniec. Jestem. Udało się. Pierwsza mapa za nami. Co będzie następne? Co będzie... No. Tutaj muszę przejść. Te żarty się skończyły już. Zawsze robiłem to z prawej strony i nadal chcę z prawej strony. Nie wiem dlaczego tak, ale to nie była zła decyzja. Tam się gdzieś zablokowali wszyscy. I lecimy. Ciekawe, czy ten slajd mi się znowu uda jak wtedy. Tu mnie blokuje ładnie. Uuu. Ja zaraz pomylę. No właśnie. Tego się obawiałem. Dobra, jest okej. Nie jest źle. Że gdyby to był finał, to już bym na pewno go nie wygrał.
Uhu! Serio? Jest, drugi. No. Ale mówię, gdyby to był finał, to już bym niestety był przegrany. Jaki fajny plecak masz. Tu jeszcze jest jakiś piłkarz. To chyba Messi. Uuu, to wysoki poziom tej rozgrywki mamy. Zobaczymy, jak pójdzie Messiemu. <laughs> No chyba nie poszło mu. No dobra. <laughs> A co? No nie wierzę, co on robił? Już był tak blisko. I mamy znowu finał. Wszystko teraz zależy od planszy. Chociaż nie ma takiej planszy, w której bym się czuł idealnie dobrze. O kurczę, nie pamiętam tego. No dobra. Biegniemy. Wow. Młotek. Czemu to się nie No dobra. Nie, nie, nie! No dobra, już mam po finale. Jaka to w ogóle dzisiaj wysoka konkurencja jest. Znaczy, Boże, nie konkurencja, tylko poziom wysoki. Mega wysoki dzisiaj poziom jest. Dobra. Tutaj. O co chodzi? O, specjalnie to zrobiła. Jaki złośliwy gracz! <laughs> No ale gratulacje za zwycięstwo. Ale to było złośliwe. Szok. Naprawdę. Wow. Czekała specjalnie, aż będę blisko, żeby mi pokazać, że przegrałem. <laughs> Co za ludzie. No cóż, przyjdzie czas zemsty. Ja sobie tą osobę zapamiętam. I kiedyś się zemszczę. Dobra, czekamy na kolejną grupę graczy. I to będzie teraz... No dawajcie, co jest? Szybko, szybko, szybko. Czy zdobędę dzisiaj koronkę? To jest najważniejsze pytanie. Czy uda mi się chociaż raz dzisiaj wygrać i zdobyć koronki? To jest chyba trzecia próba i na razie 0 koronek. To nie jest dobry dzień. Dobra, lecimy. Kurczę. O, to nie w tą stronę już idę. Już w drugą stronę muszę iść, bo tam już pozabierali wszyscy. Kurczę. Jest. Tutaj.
Nie! Nie, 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 nie. Dobra, jesteśmy w drugim etapie. O kurczę. Ja zaraz przejdę. Nie przejdę, nie ma szans. O, źle zaskoczyłem po prostu i tyle. Dobra. Tutaj, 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 tutaj. Jestem. Dobra. No, cyk. Nie, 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 nie. Jeszcze raz, okej. Tutaj, pyk. Co ty mówisz? Jak on tu się pojawił? Skąd? O nie, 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 nie. Tego nie przejdę teraz. O, tutaj może mi się uda. No nie, nie ma opcji. Zmarnowałem tylko czas niepotrzebnie. Gdzie tu jeszcze można zaskoczyć? To już chyba nigdzie. Tu są jeszcze. Muszę tylko to przejść. Dobra. To gdzieś jest. A tu nie, przecież nie, z tej strony nie wejdę. Kurczę. Jest. Brrr. Ło. Serio? A tuż... Gdzie tu jeszcze są? Tam jest jeszcze na duża. Ale jakieś jeszcze mniejsze są gdzieś? Nie widzę nigdzie. No, serio. Już chyba nigdzie nie ma. Nic ciekawego. Co ja zrobiłem teraz? Dobra. Dobra, jestem w trzecim etapie. No, panowie i panie. Lasery. Cyk. Jestem. <laughs> Co on tam nie zabierał tego? 14, 13 sekund. Mam nadzieję, że mi to wystarczy do przejścia. 7, 6, 5, 4. Dobra, walczymy do końca. Koniec, dobra. Udało się. I może teraz będzie ten wielki finał. A nie, to dopiero była pierwsza... A, to była pierwsza mapa, dobra. Kurczę. Dobra, próbujemy. Następna mapa.
Dlaczego? No nie, no dobra. Nie jestem jakimś wielkim fanem tej mapy. Po prostu i... <laughs> Ale mi sypnął. <gasps> Jak szybko spadam w rankingu. Nie, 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 to przyjdzie chyba tylko 8. <gasps> Co? No nie mów się, przegram na mojej mapie, no. Dobra, tam niech się zabijają wszyscy. A ja sobie spokojnie zbiorę monetki. Ohohoho! Taki wystrzał! I prosto w monetkę. Pyk. Prawie. Dobra, mam 8. Już nie strzelajcie do mnie więcej, bo chyba, że na środek wpadnę. Dobra. Tutaj muszę jak najwięcej uzbierać tych monetek, bo zaraz mnie zestrzelą i będzie problem. Jeszcze 60 sekund. O, tam widzę, zajęli się sobą i bardzo dobrze. Kurczę, nie, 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 nie. Dobra, jestem. No co za typ? To będzie jakiś mój osobisty rekord chyba będzie. Nie dam się... Nie, nie strzelisz do mnie. Nie. Tak łatwo się nie poddam tutaj. 50. No nie, no chłopie. Co ja ci zrobiłem złego? No. Co za typ? Się uczepił. <laughs> Ten jak mi sypnął. Ten się uczepił na mnie. Dobra. Nadal mam pierwsze miejsce, nie jest tak źle. 6, 4, 3. Kurde, chciałem 60, to już nie wyjdzie. 5, 8. Brakło mi 2 do 60. Szkoda, taki byłby fajny wynik. Dobra. Wielki finał. Czy tu będzie koronka? Czy tutaj będzie to, na co polujemy dzisiaj? Nie, nie, nie będzie koronki. Na pewno nie będzie koronki.
Nie wierzę, sam się wyeliminowałem. O, nie wierzę po prostu, co tu się stało teraz? Co tutaj się teraz stało? Jak do tego doszło? To była przecież... Wow. Nie wierzę. Nie wierzę, że tak przegrałem. To jest smutne trochę, że w taki sposób. No co, to jeszcze jedno podejście robimy. Dobra, robimy jeszcze jedno podejście. Małpo. Tutaj musi być koronka. Po prostu musi być. Chyba że w tym odcinku się nie uda i spróbuję w następnym powalczyć. Bo jednak ta koronka to jest coś, na co najbardziej poluję w tej grze. Ile razy można być w finale i nie wygrać? Nie wiem, czy ty w ogóle to przyjdę teraz. To jest pierwsza mapa w ogóle? Niesamowite. <laughs> Jaki fuks! Jak mi się fuksło! Wow! Nie! Nie, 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 <laughs> nie, nie, nie rób mi tego. Dlaczego? Dlaczego to mi się stało? Że tego nie przejdę, to nie ma opcji, żebym ja tu przeszedł. No, dlaczego tam? Przecież tam nie można przeskoczyć. Nie wierzę, że ja pierwszej planszy nie zrobię nawet. Wow, to będzie niesamowite. Ja pierwszej mapy nie zrobię. <laughs> Nie, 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 to się nie dzieje, to się nie dzieje naprawdę. To się nie dzieje naprawdę. Nie, zostaw mnie, zostaw mnie. Zostaw mnie. No jak ja... To jest niemożliwe. No Jezus. Przecież to jest jedna z najtrudniejszych map, jakie widziałem do tej pory. Dla mnie. Nie przejdę pierwszej mapy nawet. Wow. To jest coś niesamowitego. Nie przejść pierwszej mapy to trzeba mieć naprawdę dar. Haha, <laughs> to jak mi się fuksnęło, dobra. Nie, nie, nie mówisz, że od nowa doszedł. Uff, a już 8 osób przeszło? Jak oni to przeszli już do tej... <laughs> Nie. Dobra, już zostało tylko 6 miejsc. Nie, dobra, dobra, dobra.
11. Jeszcze może? O nie, tu jest coraz gorzej w ogóle. Jak to można w ogóle przejść? To można przejść? To jest tak blisko już? Tak! <laughs> Nie wierzę, że mi się udało. <laughs> Jaki fuks! Ale miałem szczęście. <laughs> O kurczę. Ile prób tam było i przejście na takie szczęście. Na fuksa, po prostu podrzuciło mnie tam. <coughs> No, niesamowite to jest. Nie wiem, czy już będę miał kiedykolwiek tyle szczęścia. Co ja mam z tą mapą? Ja nie wiem, ja bardzo często trafiam na to, a chętnie bym w coś innego zagrał. <laughs> Prawie spadłem. Sam. Dobra. Te 60 monet jest moim takim celem teraz. Zdobyć 60 monet. Może się w końcu kiedyś uda. 17, chyba ktoś jest po środku. No. Ktoś jest tam, ciśnie. Nikt mu nie przeszkadza. Idę mu... Nie! Nie w tą stronę. Próbuję tam na środek wejść i mu trochę poprzeszkadzać. No, co za ktoś? Jak miałem fuksa. Dobra, jestem. Już nas... O! Dobra, o! Znowu trójka nas jest. To ktoś mnie wystrzeli zaraz w kosmos. Panowie, podzielimy się, dla każdego wystarczy. Tutaj jeszcze 36. Nie, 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 nie. Dobra. Nie, to nie. A, tylko nie spaść. Kurczę, było blisko. A i tak jest drugie miejsce, nie jest tak źle. Zostało 20 sekund, raczej... <laughs> Raczej tak źle nie będzie. 42 monetki. Dobra, udało się. Nawet nie pamiętam, ile miałem monet, ale jesteśmy w finale. Jest finał, jest finał. Ostatni finał dzisiaj. Jeżeli nie wyjdzie teraz koronka, no to cóż. Będę próbował następnym razem.
Co to jest? Tego nie znam nawet. O. Kurczę, spanikowałem. A tu już nie ma opcji, tak żebym przeszedł to. <laughs> To już nie ma szans i tak i tak. Ale fajna mapa w ogóle. Serio? O! Oki, to jest niesamowicie ciężkie. Kurczę, szkoda, bo nie będzie do końca nie będę widział teraz. Tam już ktoś wygra to wcześniej i zobaczę, jak to się kończy nawet. Ale byłem już blisko, o kurczę. Fajna mapa. No cóż, znowu bez koronki. No nic. O, jaki pingwin. Radi Patrick. Gratulacje. No to cóż. Starałem się. Kilka razy mocno walczyłem o finał. Niestety nie było koronki. Może następnym razem, chociaż dzisiaj było naprawdę blisko, naprawdę blisko było tych koronek upragnionych i wyczekiwanych w tej grze koronek. Jedynym plusem tego jest ten mój fajny strój, który będę miał przez najbliższe... O, na pewno długo będę go miał, chyba że wylosuję coś naprawdę fajnego. Na dzisiaj to koniec. Koniec przygód. Może jutro mi się uda wywalczyć jakąś koronkę. Nie będę się poddawał. Narka!